Ale zdrowie masz, chłopie. To przez to, że tu jest za mało powietrza w tym wentylku, słyszysz?
Chyba tak.
Myślałem, że mnie oświeci.
Oświecę cię.
Daj mi jeszcze. Ty kur...
Wiesz, ile diagnostyka w terenie kosztuje?
Bez komputera? Nie chcę wiedzieć.
To jest Raptor, musi chodzić.
To nie zaliczamy tego do awarii. W latach mi zaczepiło.
Kamerę masz wyłączoną.
To jest.
Co to jest trzy trzy?
I co, nie odpali? And error trzydzieści trzy. Masz kapcia z tyłu.
Gdzie?
Tu. No. Jak wyszła cewka?
Nie, bo podłączałem jeszcze dzisiaj.
Aha, z tej tej. Wyszło, wiesz. Cówki.
No.
To jest Raptor.
To jest Raptor, musi chodzić.
To nie zaliczamy tego do awarii, kurwa.
No.
To jest serwis, kurwa.
Ta, to jest... Ta, to jasuka.
Sówka się wypięła, bo podłączałem, wiesz, zrywkę podłączałem jeszcze dzisiaj.
Uh. Najpierw do wentylka, najpierw do...
Nie, najpierw do, do, do koła. Chyba że chcesz sie, siebie nadmuchać, kurwa.
Którą stroną? Tą stroną do wentyla?
<coughs> Nie wiem, tamtą, jedną.
Dobra.
O kur...
Jak tam maszyna?
A przyjrzyj się.
Witek się tylko schylił.
Ta. Widzisz? Nie widzisz jeszcze? Olej ma. To przez to, że tu jest za mało powietrza w tym wentylku, słyszysz?
Chyba tak.
Myślałem, że mnie oświeci.
Oświecę cię, korektor dolotowy.
Gdzie?
No zobacz, zleciał, widzisz, z gumy.
A, z guma ci zleciała, no. Tutaj.
I chuj zajebał tym syfem.
Nie, co ty Witek, kurwa.
No jak, zobacz.
A zleciał, no.
Widzisz?
Tutaj, tutaj, o.
Ty, no ale on teraz nabrał syfu, nie?
A kurwa.
Nie.
Nie, to zależy jak gwiazda.
Nie, on spadł i lewe powietrze złapał, a paliwo idzie w korektor.
Dlatego zgasł.
Ja
Widzisz?
Co tam masz za klucz? Bo ja mamy, ty.
pierdolę.
Widzisz? Tutaj.
No, no, widzę, widzę.
Widzisz, widzisz?
No i tak będzie kurwa ciągane, i tak, bo aku już siedzi.
Nie, zrobisz to.
<laughs> Ale aku siedzi.
To jak zaciągnie, no to zapali, to już chuj, nie będzie pchał, kurwa.
Kurwa, dojście nie mamy tej paski.
Wiesz, ile diagnostyka w terenie kosztuje?
Bez komputera? Nie chcę wiedzieć.
Bez, ta, bez komputera?
A wiesz, ile tryta w terenie kosztuje?
Nie masz tu dojścia, kurwa. Nie ma dojścia tutaj do tej śrubki.
A wiesz, dlaczego on to zgadł?
A może go wcisnąć, co?
Nie, bo niedawno miał to samo, kurwa.
Jak się uda, to fajnie by było.
Dokładnie,
Dokładnie,
Mogę ten imbus jeszcze na
dokładnie.
niedawno miał to samo, kurwa.
chwilę?
Daj im busa.
Ten imbus?
Ja wam mówię.
Ty, ale bierz za wynajem narzędzi. Kurwa, patrz, następny kolega.
Jak to było?
No to właśnie sobie pomagamy.
Pierdolę.
Trzeba go wepchać, no.
A płaski wkrętak mamy jakiś dłuższy?
Trójki, nie?
Może wsiądź sobie obok.
Siądź sobie, bo tak to kurwa.
Tak?
Dawaj.
Co jest?
Ale nie, nie, nie.
Moim zdaniem prądu nie ma.
A jak może nie być?
Nie wiem. Ty, cewka wisi, kabel. Kabel wisi.
Dwa, dwa, no. Nie, dwa i pół, bo to niski profil, wiesz. Ale obrot, obrocik piękny zrobiłem na wiadukcie. Ale to było specjalnie, bo chciałem ciebie ujęcie, żeby jak wjeżdża. <laughs> Chciałem Kazia nagrać jak wjeżdża bokiem, wiesz, ja sobie się obróciłem na, na tej, na wysepce stanąłem, czekam, nie? O nie wiem, speszył się czy co? Odkręć tą dolną śrubę przy filtrze oleju i tam dodaj. Będzie do, dobi do trzynastu koprechy, żeby było.
<laughs> Skubany, no widziałeś? Jak woda?
Proszę?
Jak woda? Ale zdrowie masz, chłopie, kurde, normalnie szok.
Lubię, lubię. Uzależnia, polecam.
Co?
Uzależnia, naprawdę.
Ach.
O, choineczka na wyspie. Super. O, następny. Kąpiesz się? Tak. A ty? Dawaj.
Ja <clears throat> Daro zaczął.
Ja idę zobaczyć.
Tak, sprawdź, wejdź, tylko zdejmij buty.
Zimno.
O, cieplej się zrobiło. <laughs> Jedna buta. No <laughs> mówię, idzie.
Coraz, coraz bliżej, coraz, coraz bliżej kłada.
No zaraz kurwa.
Ale to czekaj, ale na co?
Będziemy się śmiać, kurwa.
Cieplutkie.
No.
Super.
I chcesz przed tym jak jechać tam małymi, bo zdejmiemy te duże, tych małych nałamiemy i to rozpalimy.
Jeszcze fajnie paliło.
Witek, cały Witek, on czego nie dotknie, to... Król Midas nam się nie trafił, panowie.
Zaraz coś kurwa wykombinuję.
No to zawsze coś musi odjebać. Jeszcze szluga w gębie. Nie no weź. Nie no kurwa, Witek.
Moją kamerę, nie? Ściągło się.
Woduję.
Dawaj pin, bo będę strzelał.
Mój ważniejszy. Ty no, mój jest ważniejszy. A co ci ta piana da, jak nie zeszło z tego?
Odwróć się.
Nie, do siebie. Weź daj do siebie, zobaczymy, czy wystrzeli. Czekaj, ujęcie, że pada śnieg. <laughs>
Najpierw się myję chłodnicę.
Ja tak nie myję, bo się listki zagniatają.
A ja nie mam listów.
<laughs> Aha.
Ja mam radiatory.
Dawaj buty. Ty, a nie za wysoko, bo to nie są nie mechanic. A, już mam wodę w butach. Daj mi jeszcze. Ty, <laughs> ty jesteś chyba nienormalny. Puść tą chemią. Puść. Już mi ryj zamarzy. No i masz hit odcinka, kurwa. Ja A ty, Leonidas, Leonidas się wkurzy, bo on tylko raz dzisiaj tlakował na pewno. Mam mokro w butach, mokry ryj. I mam jechać jeszcze po tym mrozie, tak? <laughs> Tak się cieszy Ori, że dwa quady będą stały u niego w garażu. Już widzę, jak mi połowa części zginie. O ty świniu.